Jak to jest człowiek światowy, człowiek pełen e, próżności, człowiek pyszny, nawrócił się dzięki Ojcu Pio. Ojciec Pio w końcu, kiedy przyjechał do San Giovanni Rotondo, powiedział: nie musisz mi nic mówić. I wtedy Ojciec Pio mu powiedział całe jego życie w konfesjonale. Oglądaj. Z tej strony Stanisław Sadowski. Witam Ciebie na kanale Śladami Ojca Pio. Salve Maria. Trafiłeś tutaj przypadkiem, pierwszy raz, nie ma przypadków. To jest kanał, który promuje apostolat o Ojcu Pio, o tym wielkim, wielkim świętym. I Ojciec Pio kogo chce, to doprowadzi, żeby za nim podążyć. To są codziennie nowe historie o tym wielkim świętym, dlatego też subskrybuj kanał, bądź na bieżąco z tym wielkim świętym, aby codziennie za nim podążać, codziennie za tym wspaniałym świętym, wielką postacią dwudziestego wieku, wielką postacią Kościoła katolickiego. Wystarczy, że subskrybujesz kanał i w tym roku dwanaście mszy świętych w Twojej intencji jest odprawione. To jest piękna, piękna łaska. Ogrom łask możesz za to otrzymać. E, polub też filmik. Polub na chwałę Ojca Pio. Poproś go o błogosławieństwo. Poproś go o błogosławieństwo i pomódl się za wszystkich, którzy oglądają ten e, kanał. A właśnie historia piękna. Dzisiaj to mam do, taką przeczytam historię. O kim? O Francisco Messina. To był człowiek, wielka, wielka taka sławna postać, e, artysta współczesny, który chociażby stworzył e, trzy i pół, ponad trzy i pół metrową e, figurę Piusa dwunastego w Bazylice Świętego Piotra. To jest osoba, która była no, jedną z ważniejszych postaci właśnie artystów we Włoszech. I on tak w ogóle mówi się, on nawróci się w szczytowym momencie swojej sławy, ale jak do tego doszło, to jest piękne, bo Ojciec Pio właśnie, jak to powiedział kiedyś jeden autor, on łowił światową klientelę, światową klientelę po prostu z całego świata. Ludzi naprawdę na najwyższych stanowiskach potrafił nawrócić, potrafił Pan Bóg użyć Ojca Pio do tego e, celu. I on mówi tak, w ogóle on mówi tak, zaczyna, odczuwałem jakiś niepokój. Było to w Genui w czasie wystawy moich dzieł w galerii przy Piazza de Ferrari. Któregoś wieczoru wybrałem się z żoną na kolację urządzoną przez naszych wspólnych przyjaciół. Dużo opowiadali mi wtedy Ojcu Pio, gdyż byli jego wielbicielami. Na stole leżała książka biograficzna Ojcu Pio z jego dość ekspresywnym zdjęciem na karcie tytułowej.
Wziąłem ją do rąk i długo przyglądałem się straszliwym oczom kapucyna. Pomyślałem, muszę go poznać. To jest piękne po prostu, jak to widzę, jak, ile jest historii po prostu. Ludzie prosi, tacy jak ty zapewne. Ktoś, kto chodził tam, nie wiem, do pracy, ktoś, kto e, był przyjacielem kogoś, opowiedział mu Ojcu Pio. Ty też opowiadaj Ojcu Pio, ty też możesz to robić, nawet jeszcze możesz udostępnić filmik dalej, możesz kogoś zaprosić dalej na Facebooku, czy tam gdzieś, czy wysłać maila do kogoś. Prosta sprawa. I dalej ty pomagasz Ojcu Pio dotykać duszę, dotykać duszę dla Pana Boga. To jest ogrom, piękny apostolat. Ty możesz pomóc Ojcu Pio. Pamiętaj o tym. I dalej mówi tak, przez cały wieczór, przysłuchując się opowiadaniom osób obecnych na spotkaniu, myślałem tylko o Ojcu Pio. Jak duże wrażenie na tym musiało to sprawić, że cały wieczór myślał o Ojcu Pio. Słyszałem o nim przy wielu innych okazjach i jakby instynktownie odczuwałem wielkie pragnienie poznania go. Lecz hamował je fanatyzm opowiadających mi o nim osób. On tak to wspomina. Fanatyzm opowiadających. Wszyscy bez wyjątku rozwodzili się jedynie nad historiami związanymi z zapachem, jaki unosił się tam, gdzie był on obecny w myślach ludzi, czy też nad jego tajemniczymi bilokacjami, zdolnościami czytania w ludzkich sercach. Tudzież innymi podobnymi zjawiskami wzbudzającymi sensację. Mój nader racjonalny umysł buntował się. To jest niemożliwe. Jakkolwiek w głębi duszy czułem coś, co ciągnęło mnie ku stygmatykowi. Coś poczuła, że ciągnęło go ku stygmatykowi. Mówię, mówi się, że ojciec Pio nawrócił mnie, lecz określenie to nie jest dokładne. Nigdy nie byłem ateistą. Wierzyłem w Boga, mimo że należałem do zatwardziałych grzeszników. To jest takie, <laughs> albo wierzysz, albo nie grzeszysz, albo nie wierzysz. Nie ma tak, że albo jesteś przyjacielem Pana Boga, albo nie jesteś. Ojciec Pio, jeśli wolno mi tak wyrazić, zregenerował mnie. To jest... I on teraz wspomina swoją historię, bo on urodził się na Sycylii i nie otrzymał poważnego wychowania religijnego. Musiał wcześniej pójść do pracy w wieku dziesięciu lat. Jego rodzice też nie mieli czasu i on został tylko ochrzczony. Nie przyjął Komunii Świętej pierwszej, nie przyjął nawet bierzmowania. Jednak tak zawsze mówił, nie, właśnie nie miałem do czasu, ale przecież postać Chrystusa silnie na mnie zawsze oddziaływała. Silnie na mnie zawsze oddziaływała. Jako młody chłopak przeczytałem całą Ewangelię i wiele książek na temat Chrystusa. Uważałem, że jest on moim przyjacielem, towarzyszem życia, który potrafi zrozumieć mnie najlepiej. Kiedy przechodziłem okresy wielkiego smutku, szukałem schronienia w kościołach i na swój sposób modliłem się. Pan Bóg, no, dawał mu taką łaskę, jeszcze nawet takiej modlitwy, żeby go jednak utrzymać, żeby w końcu się nawrócił. To jest jednak łaska. Często tak jest, że człowiek no, od razu nie zostaje jakimś bandytą, tylko to jest proces.
Tak właśnie rosłem. W pewnym momencie mego życia związałem się z kobietą, która nie była wolna. On no niestety żył w grzesznym związku, żył w grzesznym, w grzesznym właśnie związku. A zatem moja sytuacja w świetle zasad Kościoła jeszcze bardziej się pogorszyła. I kardynał Schuster, doprawdy święty człowiek, on do niego tak zawsze mówił często, Kościół nie może nic dla ciebie uczynić. On żył w grzechu, żył w poważnym grzechu i Kościół nic nie mógł dla niego zrobić. Nie mógł go rozgrzeszyć, bo człowiek, żeby otrzymał rozgrzeszenie, potrzebuje przecież postanowienia poprawy, postanowienia życia, porzucenia grzechu. Potem cały szereg okoliczności sprawił, już moja sytuacja unormowała się. Cały szereg okoliczności. W czasie wojny mogłem wziąć ślub kościelny, oczywiście po przystąpieniu do sakramentu komunii bierzmowania. I w świetle prawa kościelnego stałem się normalnym chrześcijaninem. Wierzyłem, otrzymałem wszystkie sakramenty, a jednak nie przestałem grzeszyć. To jest, wiele osób żyje w takiej stagnacji. Jakoś tam wierzę, pójdę raz w niedzielę do kościoła, ale nie porzuca grzechu. Nie porzuca grzechu. On taki był. Wiara nie miała żadnego wpływu na moje codzienne życie. Zwykłe życie. Myślałem o sławie i sukcesach. Byłem pyszny, próżny i egoistyczny. Może ty tak masz, może znasz kogoś, kto tak jest. Często ludzie są w stagnacji. To jest straszne. Święty Bernard właśnie mówi, albo my postępujemy w cnocie, idziemy naprzód, idziemy pod górę, płyniemy łódką pod górę, albo wystarczy, że przestaniemy wiosłować i spływamy już z rzeką, z rzeką w dół. To jest bardzo trudne, to jest zapieranie siebie codziennie, w każdej sekundzie. I on, kiedy słyszał właśnie tej historii wie, wieczorem, miał, trzymał w ręku biografię ojca Pio. Przyglądał się zdjęciu i on odczuwał jakiś dziwny niepokój. Frapowały go w szczególności no, tajemnicze rany, jakie ojciec Pio, stygmaty na stopach i dłoniach. On wiedział, że Kościół w tamtych czasach, święte oficjum, nie było jakoś przychylne dla ojca Pio. Ale też znał kapłanów, którzy byli bardzo przychylni dla ojca Pio. Wielu kapłanów, wiele osób bardzo takich poważnych szanowało ojca Pio, więc miał do niego, więc przyjeżdżało tam. Więc on był taki, <laughs> co go ciągle jakoś frapowało, to miał niepokój. I miał jednej nocy telefon. Tej nocy, kiedy był właśnie, on pojechał tam trochę do Genui mieć tą wystawę i w nocy miał telefon. Owego wieczoru wróciłem do hotelu pełen niespokojnych myśli. Przez całą noc nie zmrużyłem oka. Nie zmrużył oka całą noc. Przewracałem się z boku na bok, myśląc bezustannie o ojcu Pio. Jego twarz ze zdjęcia, które zobaczyłem na okładce książki, ciągle stała mi przed oczami. Ciągle stała mi przed oczami twarz ojca Pio.
O piątej rano zdarzyło się coś, co uczyniło mnie jeszcze bardziej podnieconym, aż nie do wytrzymania. Co to się stało po prostu, że tak on wściekł się po prostu, albo tak się podniecił po prostu. To zaraz posłuchaj. Kiedy próbowałem choćby na parę godzin zdrzemnąć się, zadzwonił telefon. A któż to może być o tej godzinie, pomyślałem. Któż to może być? Portier przepraszał mnie, mówiąc, że osoba ta nalegała, by ze mną rozmawiać. Dobrze, w takim razie proszę mnie połączyć, powiedziałem rozzłoszczony, był wściekły, no ja się nie dziwię, no przecież to chcesz w końcu pójść spać, miałeś ciężką noc, a tu ktoś dzwoni, pach, jeszcze będzie jakaś sprawa na głowę. Owym porannym rozmówcą był Ezio Saltameranda, Saltamerenda, przepraszam. Poznałem go kiedyś za młodu, później nasze drogi życiowe rozeszły się. Zaczął mi opowiadać jakąś dziwną historię. Powiedział, że poprzedniego wieczoru, kiedy przechodził przez Plac de Ferrari, owinęła go nagle fala zapachu Ojca Pio. To jest po prostu coś niezwykłego. On jest z Genui, Ojciec Pio jest w San Giovanni Rotondo. W ogóle jest nawet, nie jest powiązany jakoś z tą osobą, którą Ojciec Pio chce nawrócić. Znaczy jest jakoś powiązane, leciutko. Tam kiedyś się znali i czuje zapach Ojca Pio. Ja po prostu, jak ja czytam tę historię Ojca Pio, to jest niezwykłe, to jest cud za cudem, jak się działa, po prostu niezwykłe. Jest piękne, po prostu jak Pan Bóg działa, Ojca, żeby na, zaradzić naszemu niedowiarstwu. Nie, tego już było za wiele. Rozłościłem się na dobre. Czym się pan zajmuje? Może sprzedawaniem perfum Ojca Pio? Proszę nie brać mnie za szaleńca. Być może nim jestem, ale nie w tym wypadku. Już, jak już powiedziałem, ciągle tak, przechodziłem przez Plac de Ferrari, gdy nagle ogarnęło mnie woń tego świętego zakonnika. Zazwyczaj zdarza się to, gdy chce on coś ważnego zakomunikować. Zastanawiałem się, dlaczego przydarzyło mi się to właśnie w tym miejscu. Przeszedłem parę metrów dalej, zapach ustał. By rzecz, by rzecz sprawdzić, wróciłem się do poprzedniego miejsca i znów poczułem tę woń. A więc on szedł, czuł zapach, później przechodził dalej, już nie czuł. Więc w tym miejscu czuł zapach, woń Ojca Pio. Zacząłem rozglądać się wokół i na wprost siebie zobaczyłem duży afisz o pańskiej wystawie. Dla pewności powtórzyłem te same czynności kilka razy i zawsze jak to stawałem przed tym afiszem, pojawił się ten zapach. A on był po prostu zdziwiony. To jest jakiś znak, jaki Ojciec Pio mi daje. Muszę prowadzić apostolat. On nie zatrzymywał sobie tego nabożeństwa Ojca Pio dla siebie. Nie krywał się z tym. Nie chował się. On był apostolski. Ty też bądź. Ty też dalej, nie wiem, czy udostępnij filmik, czy go polub, czy podążaj za Ojcem Pio. Miej nabożeństwo do niego. To jest ogromny święty. On chce ci dać ogrom łask. To ty musisz wykonać jeden mały krok do Ojca Pio. Ty. Jeżeli nie wykonasz tego kroku, nie pomoże ci Ojciec Pio. Nie pomoże, bo ty musisz sobie sam pomóc, żeby Ojciec Pio mógł tobie pomóc.
Wróciwszy do domu, kontynuował przez telefon Saltamiranda, nie zmrużyłem oka. Czułem, że muszę do pana zadzwonić. Zadzwoniłem do pana. Wytrzymałem do tej godziny, dłużej już nie mogłem się pohamować, więc całą noc był tak poruszony ten człowiek, żeby do niego zadzwonić. Oto powód mojego telefonu. Jestem pewien, że ojciec Pio pragnie się z panem zobaczyć. Musimy pojechać do San Giovanni Rotondo. To w ogóle niezwykłe, bo gościu jest w Genui, gdzieś tam na, w innym miejscu Włoch. Jeszcze w tamtych czasach jechać tam do San Giovanni Rotondo pewnie był parę dni drogi. Ja mówię, muszę go zadzwonić, muszę poprowadzić apostolat z tym człowiekiem. To jest piękne po prostu, jak ludzie po poruszeni Ojcem Pio takie rzeczy dokonują. Wysłuchałem tej długiej historii, kipiąc ze złością. Był wściekły po prostu ten artysta. No jak to jest? Sposób, w jaki ten mężczyzna przedstawił mi ją, był dla mnie nie do przyjęcia. Kiedy mówił o zapachach, chciałem nawet rzucić słuchawką, lecz coś powstrzymało mnie od tego, bo już tak wściekły, że rzucić słuchawką. W końcu powiedziałem mu, nie mogę jechać do San Giovanni Rotondo, gdyż mam zbyt dużo obowiązków zawodowych. Właśnie wyjeżdżam do Mediolanu. Proszę zadzwonić do mnie w przyszłym tygodniu, to zobaczymy, czy znajdę trochę wolnego czasu. Nie było już co marzyć o zaśnięciu. Wstałem, obudziłem żonę i zaczęliśmy się pakować przed wyjazdem do Mediolanu. Myśl o ojcu Pio o tym przedziwnym telefonie nie dawała mi spokoju. Ciągle powracały do mej pamięci. W Mediolanie czekało na mnie dużo spraw do załatwienia. Pochłonęły mnie bez reszty. Mimo to myśli o kapucynie ani przez moment nie przestały mnie dręczyć. Ani przez moment nie przestały dręczyć go myśli o tym kapucynie. Wieczorem położyłem się spać dość wcześnie, lecz znowuż nie mogłem zasnąć. Myślenie o ojcu Pio stało się moją obsesją. Po drugiej nieprzespanej nocy poddałem się. Zrozpaczony zadzwoniłem do Salta Mirandy i powiedziałem mu, ten zakonnik nie daje mi spać. Muszę do niego koniecznie pojechać. I tak umówiliśmy się do naszej podróży. Nie daje mi spać. I tu dochodzimy do momentu, on w końcu pojechał do San Giovanni Rotondo. W końcu przemógł się pojechać, że był taki racjonalista, ale nie dał mu spać ojciec Pio, nie dał mu za wygraną. Ojciec Pio chciał go złapać. Nie musisz mi nic mówić, tak ojciec Pio, to jest podtytuł. Po paru dniach wyruszyliśmy samochod- samochodem w dół półwyspu, samochodem w dół półwyspu do San Giovanni Rotondo. Dojechali tam późnym wieczorem. O takiej porze zakonnik nikogo już nie przyjmował, lecz Santa Mirandy znano w klasztorze. To też od razu wpuszczono nas do środka. To jest też, jak ojciec Pio wie, kogo użyć do nawrócenia kogoś. Jak tylko ojciec Pio zobaczył nas, zwrócił się do Santa Mirandy i powiedział: ty znowu tu, nudziarzu? <laughs> Ojciec Pio miał specyficzne poczucie humoru. Dla mnie zaś powiedział: a ty czego chcesz? Poznać ojca. Już od dawna pragnąłem tego. Bardzo cieszę się, że tu przyjechałem. Oddaj się w ręce ojca.
A to jesteś w dobrych rękach, <laughs> powiedział z ironią ojciec w głosie. A to ty jesteś w dobrych rękach. Kazał zejść na dół do konfesjonału. Nie chciałem spowiadać się, on mówi, nie chciałem. Nie byłem u spowiedzi od ślubu, <laughs> więc to jest... I nie wiedziałem nawet, co powiedzieć. Nie czułem się do tego przygotowany. Chciałem zaprotestować, ale ojciec Pio już, ojca Pio już nie było. Nie pozostawało mi nic innego, jak zejść posłusznie do kościoła. Jak tylko zjawił się ojciec Pio, podszedłem do niego, by wyjaśnić mu, że nie jestem gotów. On jednak stanowczym głosem powiedział: nie musisz mi nic mówić. Odpowiesz tylko na moje pytanie. Odprowadził mnie do konfesjonału, oni siedli w konfesjonale i ojciec Pio opowiedział mu całe jego życie. Jakby czytał w mych najskrytszych myślach. Przypomniał mi o wielu faktach, myślach i czynach, z których nigdy nikomu nie zwierzałem się. Przemawiał poważnym, zasmuconym głosem, lecz zarazem pełnym serdecznej łagodności. W tonie jego słów nie wyczuwało się nagany, byłem wstrząśnięty faktem, że wiedział o mnie wszystko, ale jednocześnie odczuwałem ogromną radość. Ogromną radość, to jest radość spowiadania się. Przecież to jest zawsze łaska. Jeżeli dobrą sprawę się zrobimy, często otrzymujemy taką łaskę. Wyszedłem z tego spotkania zupełnie odmieniony. Ojciec Pio prostymi słowami, aczkolwiek bardzo skutecznymi, wyjaśnił mi, na czym polegają prawdziwe wartości w ludzkiej egzystencji. Od owego momentu zmieniło się całe moje życie. Ojciec Pio stał się moim przewodnikiem, moim punktem odniesienia w podejmowaniu każdej decyzji oraz przy tworzeniu mych dzieł. Poznałem wiele znakomitych osobistości w czasie mego długiego życia, luminarzy nauki, geniuszy, artystów, papieży, nawet papieży poznał ten, koronowane głowy, przywódców państw. Poznałem też ludzi o wielkich cnotach. Nikt jednak nie zafascynował mnie tak jak ojciec Pio. Od zakonnika ze stygmatyzowanymi dłońmi emanowała przeogromna siła. Przy nim czułem się bezpiecznie. Piękne po prostu, to jest wspaniałe po prostu. Jak ojciec Pio, kim on jest po prostu. On sam sobie, ojciec Pio mówi, jestem sam sobie tajemnicą. Proszę cię, prowadź dalej apostolat. Sam widzisz tej historii, ten człowiek by nie doszedł do ojca Pio, gdyby jedna osoba, która była nudziarzem dla ojca Pio, nie, nie pokonałaby kroku naprzód. Nie, nie by zastanowił się, coś ojciec Pio ode mnie chce, on chce, żebym tutaj poszedł do niego, zagadał z nim, żeby coś zrobić.
Nie, gdyby nie jego znajomi, którzy też przecież go tam poszli z nim na kolację, znaczy opowiada się nim. Opowiadaj dalej. Opowiedz o tym znajomych dla Ojca Pio, opowiedz o tej historii, opowiedz tam dalej. Promuj nabożeństwo do Ojca Pio. To jest ogromny, święty ogrom łask On nam wyprosił za życia i po śmierci wyprasza u Matki Bożej. Że On tak kocha Maryję, więc na pewno dużo łask umie u Matki Bożej się wstawić za nas. Nie zostawaj tylko na oglądaniu i pomódl się i za mnie, i za ten kanał. Za to też sytuacja teraz jest w kraju z tym koronawirusem. Przecież to jest e, dużo trzeba modlitwy, dużo modlitwy, aby no, wybłagać u Matki Bożej no, z, nawrócenie, nawrócenie Polaków. Bo jeżeli my się nie nawrócimy, to po co? Po co się, po co, po co są takie sygnały z nieba? Co nam z tego, że będzie można chodzić wciąż do pracy, jeżeli się nie nawrócimy? Co z tego? Oglądaj dalej, subskrybuj, polub, zostaw komentarz. Co myślisz o tej historii? Może to będzie twój pierwszy komentarz w życiu? Pewnie. Zostaw go tam, napisz Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Może masz jakieś świadectwo, może masz jakąś historię, może coś otrzymałeś łaskę przez oglądanie jakiegoś filmiku. Podziel się tym. To jest ogrom łaski. Ja myślę, niedługo, jak już się zbierze więcej komentarzy, będzie też filmik właśnie komentujący komentarze, bo to jest piękne po prostu. Jak właśnie widzę, jak ludzie pięknie piszą. Tam widziałem, że pani Grażyna przecież pisała o, z dwa tygodnie temu, jeszcze nie nagrałem filmiku ojej, o tym, czy e, nie podołam zostać dzieckiem Ojca Pio. Ja, pani Grażyna, obiecuję, będzie ten filmik niebawem. Salve Maria, Święty Ojcze Pio, módl się za nami.
Omnipotent Deus, Pater, Filii, Spiritus Sanctus.